Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny horrorek. Moi drodzy, jest dzisiaj ciemna i burzowa noc. To, to, to tłumaczył tłumacz tutaj jak coś. Co powiesz na grę? Giereczka pod tytułem Dreader to krótka gra w labirynt myszy z elementami horroru. Pewnie się tu obsram. Kropka. Maze. Dzień dobry. Siema. A, mam kliknąć. Dobra, dobra, dobra. Kliknąłem. Dzień dobry. Ta gra ma y, tutaj migające światła i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Mamy ostrzeżenie. Niepokoją mnie te widoczki tam. W sensie te, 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 te drzewka niepokojące są. Proszę mnie tylko nie straszyć, dobra? Ja jestem, jestem milutki. Proceed. A ty, Mysiu Pysiu, jeśli czekałeś na kolejny jakiś horrorek, odcineczek, to nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę. Maze e, chce moich dostępów. Dobra, masz, masz wszystko, co chcesz. Dzień dobry. Idziemy przed siebie, nie patrząc za siebie. Co to jest? Mam to kliknąć? Witam w Maze. Najlepsza nagroda na ciebie czeka, czy jakoś tak. Mam wejść. Wchodzę. Co jest? Dobrze, w takim układzie spróbuję jeszcze raz wejść. Descent. A, że mam po prostu po tym labiryncie tak, tak pięknie. O nie! O nie, ta gra będzie... Nie wierzę. To będzie, to będzie przerąbane, zwłaszcza że ja mam czułość myszy tak mega ustawioną. Możliwe, że będę musiał to zmienić. Dobra, pycy, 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 powolutku. Jak mi zaraz coś tutaj wyskoczy powalonego, proszę nie. Okej. Kamera się oddaliła, mamy jakieś głośniczki, jakiegoś ciulka, który tańczy. Nie, nie wiem, co to jest. Ja mam pana mis... Nie mam pana misia. Pan misiu umarł. Panie misiu, wróć do żywych. Powitajcie wszyscy pana misia. Walonego pana mi... Jaki ty brudny jesteś, panie misiu. Gdzie ty leżałeś? Na podłodze. Ale mam brudną podłogę, widzowie. Dobra, powitajcie pana misia, który będzie tutaj siedział. Tymczasem lecimy dalej. Kliku, kliku. E, umarłem. Super, dobrze wiedzieć. E, kliku, kliku. Okej, powolutku. Cyk, cyk, cyk. Dobra, zmieniam czułość myszy. Cyk. Ale mi dziwnie teraz będzie. Dobra, ale powolutku, powolutku. Nigdzie się nie śpieszy. Po prostu... Ej, niedobrze mi się robi. Ekran zaczyna tak się kręcić dziwnie. Dobra, lecimy jeszcze niżej. Okej, czy kamera... Okej, kamera się znowu oddaliła. Widzimy teraz swoją łapkę. Patrzcie, widzowie. Widzę rękę i tu też widzę swoją rękę. Widzę dwie ręce, widzowie. Dobra, cyk. Cyk. Tutaj tak powoli, pow... Powoli powiedziałem, powoli, powoli powiedziałem, powoli powiedziałem. Dobrze, powolutku, powolutku. Cyk, cyk.
To jest na pewno horror. Znaczy, może to jest horror. To jest ewidentnie horror polegający po prostu na tym głupim labiryncie. Dobra, powoli, powoli. O co chodzi? Jeszcze bardziej zmniejszę czułość. Okej. Powolutku. Po... No ja nie wierzę! Dobra. Teraz muszę tak i... Nie wytrzymię. Ja nie wytrzymię. Gra mnie pokona. Dobra. Dlaczego mi się łapa tak trzęsie? Dobra. Spokojnie. Powol... No przecież widzicie, że to... Oszukane. Co jest? Czekaj, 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 czekaj. Gdzieś dotarłem. Co jest? Dobra, myszka się tak dziwnie przy... Jestem, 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 nawet nie wiecie ile razy, ile razy. Czy jestem sam? Yy, nie, Kiciuch tam jest i patrzy na mnie. Answer. Mogę odpowiedzieć? O, tak, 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 odpowiem ci, odpowiem ci. Yy, nie, nie jestem sam. Jestem z Kiciuchem, a właściwie to nawet dwoma. Drugi gdzieś tam siedzi. No, enter. Lecimy dalej. Dobra, powolutku. Powolutku powiedziałem, powolutku powiedziałem. Ale nie jestem sam. Nie, są ze mną kiciuchy, proszę mnie nie straszyć. Dobra. Cyk. Patrzcie, jak mi zarąbiście idzie, widzowie. O kurde. Rączka mnie boli. Rączka mnie bardzo boli. Czy widzieliście coś przy tych drzewach? Czy mi się wydaje? Widziałem, że tam coś, kurde, mignęło, przeszło, a jestem skupiony po prostu na tym pieprzonym labiryncie. Jestem bardzo skupiony, jestem bardzo skupiony. Bardzo skupiony. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Ej, ja może mogę tak troszeczkę spadać niżej tym kursorem. Co się dzieje? <gasps> Nie! Każesz mi wracać, ciulu. Dlaczego? Muszę kichnąć. Kichnąć muszę, kichnąć muszę. Albo i nie. Co? Co? Nie doczytałem, ale mam wrażenie, że był jakiś komunikat, że coś jest tam za mną. Panie misiu? Proszę mnie nie denerwować. Turn around. Chcę się odwrócić. Chcę się odwrócić. Chcę zobaczyć, co jest za mną. Turn around. Jednak się nie odwrócę. Nie no dobra, odwróćmy się, my się pysie. Zróbmy w ten sposób. Cyk, cyk, cyk. Teraz pięknie. I jesteśmy. Odwróć się. Odwróć się. Co tam jest? Nic. Obrazy są. Obrazy są. Really behind you. Że naprawdę, że nie w grze, że tu...
Już nie ma nic za mną. Już nie ma. Umarłem. Dobra, cyk, cyk. O nie. O, najgorzej. Coś, coś stuko. Coś stuko, widzowie. Coś puko, coś puko, stuko. Nie, proszę nie wchodzić, proszę mnie nie denerwować. Unlock. Bardzo chętnie bym, bardzo chętnie, bardzo chętnie bym odblokował. Tylko teraz tak, czy ja potrzebuję klucz? Ja potrzebuję nie ginąć. Dobra, cyk, cyk. Ten komputer się trzęsie, czy ja steruję tym kompem, nie wiem, kurde, na jakimś statku? Że on się tak trzącha dziwnie? Buja nim strasznie, naprawdę zaczyna mi być niedobrze. Okej, unlock. Odblokowałem i nie umarłem. Idę dalej. Idę przed siebie, nie patrząc za siebie, schodzę coraz niżej i wchodzę do środka gdzieś. Dobra. O nie, znowu to. Nie podoba mi się to. O, udało się. Zarąbiście się udało, widzowie. Zarąbiście się udało. Cyk, cyk. Dobra, przeżyłem jakimś cudem. Tutaj trzeba uważać. Ktoś uchylił drzwi. Proszę tak nie robić. Proszę mnie nie straszyć. Ktoś wszedł mi do pokoju. Turn around, turn around. Kto tam jest? Proszę mi obrazem. Teraz obraz się buja. Dobra, enter. Ferry? Czym jest ferry? Śmiercią. Dobra. Proszę nie umieraj. Proszę nie umieraj. Ej, tam jest stateczek, widzicie? Jestem jednak na statku. Nie, no to nie wygląda jak pokój na statku. Dobra, ferry. A, ja mam odpłynąć stateczkiem. Zarąbiście odpłynąłem, widzowie. Najlepiej na świecie odpłynąłem. Powolutku, powolutku idziemy do statku i teraz powolutku. O nie! To płynie! To faktycznie płynie! Ja umarłem płynąc! Dobra, jeszcze raz wsiadam na stateczek i płyniemy. Odpływamy stąd. Tak, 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 tak. Dobra. Odpływamy, odpływamy i odpłynąłem. Był jakiś komunikat, ale nie wiem, co to było. Jakieś rzeczy leżały. Proceed. No to idziemy. Proszę mnie... Co to jest? To ja jestem. To, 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 to ja gdzieś... Ej, proszę mi tak nie wracać. Ktoś mi zrobił z... Enter. Halo? Chcę... No co? Co nie? Co mi nie pozwalasz? Dobra.
To ja jestem, tam moje zdjęcie jest. Idę dalej. Kolego, odwróć się. Ktoś ci robi zdjęcie. To, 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 to ja tutaj jestem, proszę się odwrócić. Panie misiu, proszę nie odwalaj znowu. No enter, enter, enter. Dobra. Zaczyna się robić coraz, coraz groźniej. Po co to robisz, ziomeczku? Nie widzisz tych zdjęć? One są przerażające. Tak, odwróć. O nie, jakieś zawiasy. Czy ktoś mnie nagrywa? Czy naprawdę muszę kliknąć, żeby... No co się stało? Umarłem? Naprawdę? Znowu? Czy naprawdę... Ej! On się zbliża! Ja mam... Ja to na czas mam zrobić! O ty chuju ty! Ty chuju ty! Odejdź! Odejdź! Stresujesz mnie! Tak, tak się nie robi! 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 Zestresowałem się. Ja już tego pewnie nie zrobię. Nie zrobię już tego, bo się zestresowałem. Powolutku, powolutku. Ta chuja powolutku, jak tu rękę coś do mnie wyciąga. Proszę. Nie ma nic za mną? Wygrałem? Umarłem? Jestem bardzo ciekaw, co się wydarzyło w tym momencie. Bo coś wyciągnęło do mnie łapę. Turn around. Nie, nie gadaj, że... Nie, nie mów, że cofnęliśmy się. O ty, dobra, nie cofnęliśmy się. Okej, gra kontynuuje. Coś tu jest w moim pokoju. Coś jest w moim pokoju. To super. Coś jest w moim pokoju. No co? No co mi tutaj mury stawiasz? Cyk, ja wracam się. Proszę mi tutaj tak nie od... Ja nie wiem, co ja mam z tymi łapami dzisiaj. Co mi się tak trzęsą? Cyk. Widzicie, że ten kursor kurde lata jakoś tak dziwnie. Proszę mi tutaj kolejnych murów nie stawiać. Przecież nie klikłem źle. Jest, jest. Proceed. Dobra. Idziemy coraz dalej, coraz głębiej. Nie wiem, co to leży na podłodze. Wygląda jak kości. Wchodzę głębiej, robi się ciemniej. Jakieś gówno jest przede mną. Proszę uciekaj. Turn around. W S A D. Spacja. Alt F cztery. <laughs> Zaraz poleci. Mm, Okej. Co to jest za... Escape. Spierdzielam przed, kurde, demonicznym kursorem. Widzowie, goni nas demoniczny kurs... Demoniczny kursor nas goni. Uciekam przed nim. Uciekam przed demonicznym kursorem. Szybko, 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 spieprzaj. Albercik. Albercik ma nowego kompa i ściga nas kursorem. Dobra, cyk, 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 cyk. No weź wydupiaj, kursorze. Cyk, cyk, cyk. No nie, nie. Dobra, muszę to, muszę to tak dosyć szybko zrobić i spra- zarąbiście szybko. Dobra. Kurde, ale ja tu nie wiem, jak mam przed tym uciec.
No. Uciekłem jakoś. Kill! Ej, coś zabiłem. Zabiłem monitor. Mogłeś to zrobić od samego początku. Fajnie, że tutaj też jest kamerka. Ale tam łapy coś do mnie. To człowiek pająk? Dobra, giereczka była dziwna, ale teraz się zrobiła schizowa. Dziwna. Coś mnie obserwowało. Dzień dobry. Zostałem kamerą? Stałem się kamerą? Stałem się kursorem? Kim się kurwa stałem? O co tu chodzi? Dzień dobry. Processing. The end. To nie dowiem się, czym się stałem, tak? Ktoś na mnie założył coś. Jakąś kamerę czy coś. A ten monitor to zniszczony był przecież. Okej, processing to będzie tak w nieskończoność, czy... Czy jednak ktoś się pojawi? A może teraz? Nie? Nie? To ja podniosę pana misia i zaraz zobaczymy, czy coś się pojawi. Przepraszam, panie misiu, możesz wrócić. Siedź sobie teraz pięknie. Nie, dobra, wygląda na to, widzowie, że to koniec. Natomiast, moi drodzy, tutaj również zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Horrorek troszkę inny niż zazwyczaj na kanale. Było trochę, trochę nerwów. Mniej strachu, więcej wkurzania się. Natomiast mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa!